Wibu. Nie kradnij. Ej, what? Aha. Masz, przyjacielu żelazny. Ja mam diaksowe. O T N T. Nie. Że, ej, F-Home zaraz naszego rozwalimy. Nie wiem, gdzie jest F-Home już. Gdzieś tu w pobliżu. O, T N T. Znalazłeś T N T. Ej, robimy... Najpierw y, przyszliśmy tak sobie podropić jakieś surowce, a później się gdzieś wybudujemy, a później gdzieś się wybudujemy. Ostatnio nam zaatakowali w tamtym odcinku, ale już po odcinku nam zaatakowali i musieliśmy się przenieść. Tutaj jest, y, jesteśmy od starej bazy, powiedzmy, że z niecałe sto piętnaście, dwadzieścia, aha, ty jesteś tu. Yy, na czym ja skończyłem? Aha, od bazy jesteśmy tak ogólnie, nie wiem, trzydzieści czterdzieści kratek. Tymczasowo tylko na surowce, na surowce, o powiedzmy, na surowce tymczasowo. I znaleźliśmy w pobliżu takie domki. O, ej, jest tutaj, ej, wyjście. O, jakieś tu domki znaleźliśmy. O, czekaj. Jakieś tu domki, nie wiadomo co i jak. Trochę drewna zawsze się przyda. Yy, tutaj będziemy mieszkać w tym domku przez parę, nie wiem, minut, dni, nie wiadomo. O, tu, w, w tym domku, ej. W domku. Zrobimy go ładnie, pięknie. Co? Możemy mieć, jak wolisz. Nie wiem. I tu możemy. Mhm. Tu zrobimy z kobla, żeby jak ktoś przyjdzie, żeby ten chatka z kobla może być? Może być. Ja tutaj buduję, tu jest chatka. Taka nasza będzie mini. Na okres tymczasowy, o, uznajmy. Z kobla jest lepsza niż z drewna. To wszystko się ładnie sklejmuje. Ej, ty pnij się do mnie, to taka mała chatka może być. Chacięta napiszemy. Szkło ładnie jest, wszystko, nie ma sprawy.
T P jest, nie ma sprawy. Hacinta, Hacinta. Hacinta, Hacinta, Hacinta. Może być? Hacinta. Mi? No nawet może być. To jest nasza hacinta. Tu się gdzieś zrobi drzwi. Poczekaj, gdzie tu zrobić drzwi w ogóle? Bo tu takie pechowe pytanie. Słucham? Słucham? No jeszcze i czego? No dobra. O, też koło wywalimy. O. Tu nie wiem, jakieś takie fajne. Mm. A masz jeszcze na sprzedaż PlayStation trzysta sześćdziesiąt, słyszałem. No, Xbox, przepraszam, bo ostatnio ja grałem. Za ile? A. A? A. Tu będzie takie nasze inne pomieszczenie. Na razie byle jak to tak zrobimy. Go żywcem zakopiemy. Może być, o. Czekaj, moment, uno momento. Poczekaj. A, nie to, to. A ty... O, o wiele lepsza hacynta już. To jak chce ktoś, to niech się tepa do mnie. F slime. My to wszystko. No to się tepnij. No szybko tepnij, ja cię przerwę, a ty się tam utoniesz. Przez te sekundy. Szybko tak. No i masz, i co? I tak szybko było. Patrz, fajna hacynta? No, fajna hacynta, co ja mówię. Mm, to z wyglądu taka łe tam dobra jest, mniejsza o to i tak. A my tu będziemy na stałe? No, my możemy tu nawet na stałe. To to jeszcze zmie- zmienimy. No właśnie sam robię hacyntę. A tam nic nie rób, bo tam nic nie będzie. Nie wiem po co tam budujesz, jak tam nawet... Wszystkie itemy lecące na ziemię zostały usunięte. Aha. A nie, mam pomysł. Tak. To dobrze.
Pilnuj, żeby nikt nas tam nawet nie okradł. G T A. A ja sobie kupię G T A pięć. O, to jest dobra myśl. No szczerze. A ja na komputer sobie kupię, jak będzie. No. Kupiłeś. Ej, co ty tu robisz? Nie, niech tak... A, no dobra, powiększymy trochę. Aha, kopalnia, to poczekaj. O, tu zrobimy jakieś schodki. Nie rób tam, zrobimy jakieś schodki. I ty popsułem, to ty popsułeś. O, tu będzie taka podłoga. A tu będzie, o, o wiele lepiej. I luz! Może być. Dobra. Mhm. Zostawiam sobie trochę kobla. O, sześć T N T, nie wiem. No. Jak tak pracujemy, no to tak. Ja idę pościnać trochę desek, może będzie gdzieś. Chyba nagrywamy. Ważne, że jest i koniec. A ja tu wszystko to z drewno podścinam. Drugi odcinek to będzie... To co dziesięć minut będzie jakiś odcinek, to nie? Nie wiem. Hmm. Nie wiem. Jakieś tu ogrodzenie zrobimy, ej. W następnym odcinku będą na przykład, nie wiem, mm, ogrodzenie zrobimy i więcej ludzi do nas będzie. To w następnym odcinku, obiecuję wam. Mm. I jakieś ogrodzenie, coś już będziemy robić. Tu mamy już kopalnię, ej. Ja robię takie ogrodzenie tutaj. Ej. Nie no, ja, ja się tutaj mogę osiedlić. A, no, nie, tak nie. Jeszcze nagrywasz? Jeszcze nagrywasz? O. Nie wiem, tu będzie jakieś, nie wiem, zagroda. Nie zagroda, tylko ten.
Jak tyś to zrobił? Po co? A, dobra. Po cholerę mi łóżko. Ja jeszcze raz kobla to dookoła zrobię, żeby jakby coś, to nikt się nie włamie. Pomożesz? Albo dobra. Przyniesiesz kobla. Ej, gdzie tam lecisz? Tu dookoła chaty jeszcze jedną warstwę kobla. Ej,